Wow. Rybcium, pypcium. O kurde, wpadłem w jakąś pajęczynę. To jeszcze raz. Rybcium, pypcium. Dzień dobry. Jest bardzo wcześnie rano. Jeszcze przed wschodem słońca, jak widać. Słońce powinno wstać za jakieś, nie wiem, 20 minut do pół godziny. Jestem dzisiaj nad dużą rzeką. Dzisiaj planuję połowić trochę na woblery, ale oczywiście pewnie będę zmieniał koncepcję w trakcie łowienia w zależności od wyników. No nic. Dajmy temu szansę. Zobaczymy. W zasadzie dzisiaj nie mam specjalnie jakiejś koncepcji. Zobaczymy, co w trawie piszczy, co się uda złowić. Trzymajcie kciuki. Miejsce, w którym stoję, jeszcze poprzednim razem, kiedy tutaj byłem, było całkowicie pod wodą. Teraz woda jest przynajmniej o pół metra niższa. O, pierwsza ryba. Szczerze mówiąc, nie tego się spodziewałem. Na pierwszy ogień. Ale niech będzie. Dobra. Pierwsza rybka. Nieduży okonek. O. Kolejna ryba. <laughs> Znowu okoń. Ten chyba będzie troszkę ładniejszy. Albo i nie. Albo tak. No, ten już zeżarł. Dobra. Ten jest większy od poprzedniego, co trochę pocieszające.
Nie wiem, czy to widzicie. Mojemu łowieniu towarzyszą dwa bobry. Ewidentnie oswojone z ludźmi. Moja obecność kompletnie im nie przeszkadza. Myślałem, że, chociaż tak jak mówię, nie miałem jakiegoś planu na to wyjście, ale myślałem, że dojdę do główki, którą po prostu trochę lepiej poobrzucam, ale jak widać, woda opadła na tyle, że można w miarę swobodnie przemieszczać się wzdłuż rzeki. Dlatego chyba po prostu spróbuję wykorzystać tę możliwość dzisiaj. Może natknę się na jakieś nowe, ciekawe miejsce. No cóż, brzeg wygląda fajnie, ale niestety moja koncepcja przemieszczania się wzdłuż brzegu już legła w gruzach. I teraz czeka mnie wspinaczka. O. Więc już dzisiaj muszę być bardzo elastyczny. No ale tak planowałem. O. A zaraz tutaj ktoś zrobił ścieżkę wzdłuż brzegu. A, dobra, jednak podziękuję. Niech to choroba. Dobra. Odwrót. Odwrót. Ja musiał wrócić tak samo jak przyszedłem. Nie chcę się przedzierać przez te chaszcze. Dobra, czyli jednak idę na główkę, z której miałem łowić na samym początku. Niestety brzeg zrobił się bardzo trudny, stromy i zarośnięty. A powiem szczerze, że dzisiaj nie mam kompletnie ani siły, ani ochoty, żeby się przedzierać przez jakieś chaszcze i trzymać się pazurami ściany. Tak więc idę na główkę. Jest godzina 6. Zobaczymy. Przyjechałem o 4:45. To woda się dosłownie gotowała, ale już kwadrans później wszystko się uspokoiło. Chociaż jeszcze jest w miarę rzeźko, ale słońce już wzeszło, więc na pewno temperatura zacznie rosnąć. Mam jeszcze jakieś 2 godziny. Modlę się, żeby nie było nikogo w miejscu, do którego właśnie się udaję, bo to jest ładny spacer, więc się wkurzę. No ale co zrobić?
Dobra, spróbuję najpierw od strony napływowej. Chociaż woda jest naprawdę bardzo niska i to łowisko zmieniło się totalnie od ostatniego razu, kiedy tutaj byłem. Oho. Ja właśnie złapałem czyjś zestaw. Zobaczymy, czy będę w stanie go wyciągnąć. No. Prawie, prawie. Ale zobaczymy, co kto zło. Łocie, florek. Okej. Jakiś prehistoryczny zestaw. Cały w małżach. Oha. Dobra. Tę stronę zestawu mamy z głowy. Zobaczymy, co jest na drugim końcu. Może jakiś bonus. Chociaż patrząc na stan, nie spodziewałbym się cudów. A siedzi twardo jak skurczysyn. Mhm. Opa. Także tak. Niestety, więc tym razem bez bonusa. No ale przynajmniej trochę posprzątam. Coś jest. Niestety chyba okoń. Mhm. Ups. Ty walnieczny jesteś. Dobra, chodź.
Rozmiarowo bardzo zbliżony do dwóch poprzednich, więc nie jest to potwór. No ale cieszy. Co to jest? <laughs> Okej. Jest pierwszy. Chodźcie, tylko wezmę do podbieraka. <laughs> Jest maleństwo, ale nieważne. Bardzo cieszy. No, no. No, spokojnie. Zaraz będziesz wolny, tylko się uspokój. Opa. Chodź. Dobra. Hurra. Jest i klenik. <laughs> Maleństwo. Ale jaki agresywny, to nie macie pojęcia. Dobra. Tam już nie działo się nic. Więc spróbuję jeszcze ze szczytu główki. Albo tu. Tylko dobrze by było nie wpaść do wody. O shit. O, coś jest. <laughs> Znowu okoń. No. Wow. Uuu. To nie najgłupszy. Jak muszę do ciebie zejść. Chodź, chodź, zapraszam. Zapraszam. Ua. No dobra. Wydawał się większy.
No. Opa. Ale nie jest zły. Tylko się musisz uspokoić. Tylko się musisz uspokoić. No. Nie jest duży, jakieś 22, 23. No ale tak czy siak największy jak do tej pory. Więc narzekać nie będę. Jeszcze na koniec spróbuję takim klasycznym woblerem obłowić ponownie płytszą część od strony napływu. Niestety już robi się bardzo gorąco, więc podejrzewam, że nic z tego nie będzie. No ale dajmy temu szansę. To już znowu udało mi się złowić <laughs> ten sam zestaw, który ktoś zostawił w wodzie. Zostawił. Celowo tego raczej nie zrobił. Ach. Znaczy ewidentnie mam drugą szansę, żeby dowiedzieć się, co jest na końcu. Ale siedzi to mocno. <laughs> Nic. Dokładam plecionkę do tego, co udało mi się urwać już wcześniej. No niestety ta ostatnia fala upałów nie oszczędza nikogo. Byłem w zeszłym tygodniu na zalewie PZW. Wpadło kilka okoni. Miałem dwa brania szczupaków, ale bardzo delikatne. Nie udało mi się nawet ich wciąć. Rozmawiałem z innymi wędkarzami. Podobnie też nie mieli specjalnie dobrych wyników i narzekali, że aktywność ryb jest ogólnie słaba. To samo z poziomem wody. Niestety przez te upały woda jest bardzo niska praktycznie wszędzie, przez co te miejsca, które znałem, Obecnie albo są super płytkie, albo po prostu ich już nie ma, bo nie ma tam wody. Czekamy byle do września, byle przyszło ochłodzenie. No i zaczniemy wtedy jesienną zabawę. Wyjście na pusto nie jest, bo coś tam wpadło, ale zdecydowanie nie można powiedzieć, że to było wyjście udane. Tak jak mówiłem, jeszcze rano cokolwiek się działo, im słońce było wyżej, tym aktywność ryb była mniejsza. Teraz już jest kompletna cisza. Tak więc dzisiaj zostałem pokonany przez pogodę, przez upał. No nic, w przyszłym tygodniu będzie ochłodzenie, więc mocno liczę na to, że jednak aura się trochę poprawi. A jak będzie, zobaczymy. Trzymajcie kciuki, dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia.